Nie wytrzymałam i musiałam dokręcić ten kawałek w tym kombinezonie Arlekina. Jak widzicie, on jest taki, no taki trochę dziwny, nie? No rękawy też takie właściwie, one są takie, wydawało mi się, że one są dłuższe. Jak rozepnę, to jest taki lepszy, ale no tu mnie ciągnie i zaraz Wam pokażę, jak go zrobiłam. Będę ściągać tą górę i opuszczać na dół. Tu Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda na dole. O, tak. Tu ma takie fajne te gąbeczki. Gumeczki, przepraszam. Gumeczki. Jej, ile ja się razy przejęzyczę. Nie wiem, czemu tak mam. Może to też jakieś psychosomatyczne. A, dobra. No, to tak wygląda. No nie wiem, co z tymi pomponami, bo one trochę przeszkadzają. Czy je oderwać, czy zostawić chociaż jednego dla no, takiego fikuśnego. Dobra, a za chwilę Wam pokażę, jak wyglądają same spodnie. Ok, moje drogie, tak wyglądają opuszczone spodnie z rękawami. Na początku myślałam, żeby zrobić coś takiego, ale nie. No i co? I co? Tutaj już włożyłam tą górę troszkę. Ok. Wiążemy. Mamy spodnie. Fajne? To mi przeszkadza. To mi przeszkadza, więc chyba pójdzie out, albo pójdą na boki, albo w ogóle ich nie będzie. A teraz patrzcie, co jeszcze mam. Znalazłam w szafie sweter, który jest w kolorach tych spodni. Teraz Wam pokażę, jak wygląda całość. Muszę się przebrać, ubrać. Już mi gorąco, prawdę mówiąc. Ok. Zobaczcie, jak fajnie pasuje. I teraz cała moja stylowa będzie, zaraz Wam pokażę, tylko muszę aparat jakoś ustawić, żeby mnie było widać całą. I tak wygląda cała stylowa. W papciach jestem, ale to wybaczcie mi. No i tylko ten pompon mi tu przeszkadza. A tu jest całkiem, całkiem. Tu jest kieszonka. No takie fajne Sindbady. No adidasy do tego i strój super, nie? Taki.
No mają taką fajną fakturę, to jest taka cienka żorżetka. Kurczę, nie przyniosłam lampy, żeby pokazać, ale może widzicie. Taki fajny arlekinek. Tu jest zawiązane i w ogóle nie widać, że to jest kombinezon. No. Ja się już wysmarowałam moimi specyfikami. No i tak wyglądam. Jestem młodsza? Jestem młodsza? No, a, może być. No. Jeszcze raz pozdrawiam.